Witam wszystkich <laughs> ponownie na wykopkach. Piękna pogoda, słonecznie. Upał wręcz można powiedzieć. <clears throat> No, widać tutaj na drzewku już pierwsze pączki, listki, czyli wiosna. Kwiaty będą zaraz kwitnąć te śliwki i wszelkiego rodzaju tego typu pestkowe owoce, drzewka owocowe. E, teraz tak, przed chwilą stado jeleni stąd uciekło, także z tych to krzaczorów, które znacie. I przed chwilą tutaj, przed chwilą tutaj o, dosłownie o tam w tych chaszczach chodził lis. Przed chwilą lis uciekł. A, lis taki koloru takiego e, bardziej szarawego, takiego, może to jest szata jesie-, zimowa, nie wiem dokładnie, bo lisy to zawsze tak niby są o charakterystycznym kolorze, takim rudym, a tutaj nie było rudego. Ale może to był jenot, coś podobnego. Takiego z, z pieścowatych coś. Dobra. Yy, idziemy tam, w te krzaczory. Tam dalej. Dobra, do pierwszego dołka w takim razie. Jest pierwszy dołek. W zasadzie drugi, bo pierwszy to był kapsel, znaczy polmos, a teraz jest drugi dołek i jest to guzik. Guzik z uszkiem. Tylko że jest płaski guzik. Napisów też nie widać, więc <clears throat> nie jest to tam jakaś rewelacja. Dobra, do następnego dołka w takim razie.
No i zobaczcie, jaki dół. O, rozkopane, rozkopane. No i coś tutaj wyskoczyło. O, kawałek szyldu od szafki prawdopodobnie. Tak. Widać szyld. To znaczy tak. O, zaraz to. Momencik. O, zobaczymy, zobaczcie. Tu, y, tutaj było mm, takie ucho. To był otwór na kluczyk i to druga część. Taka sama. Z takim oto e, mocowaniem. No, tak to wyglądało. Tylko część od takiego okucia od szafki, no ale brak ucha tego, za które się trzymało szufladę. Wyciągało w ten sposób. Dobra, do następnego. No i zobaczcie, dół jaki. Ech, rozkopany dół. Mówię, zawsze kopię te doły takie wielkie. No i jakiś, jakaś cyfra dwa, jakieś oznaczenie czegoś od czegoś. Nie wiem od czego to jest, no ale aluminiowe chyba. Dwójka, dwa, dwa numer. Dobra, do następnego dołka. I następny guzik z takiej to dziurki. Zobaczcie, myślałem, że monetka, ale guzik. Niestety guzik. Dzisiaj guzikowo. Praktycznie ani jednej monetki. No. Tutaj ucho jest, ale jest gładki. Jak widać, bez napisów. Może tutaj jak się wyczyści, coś będzie, ale wątpię. Dobra, do następnego dołka. No i zobaczcie, <clears throat> zobaczcie, jaki dołek. O. I pokopane. I co tutaj jest? Jak zwykle guzik. Guzik. Chwila, moment, oczyszczę i pokażę.
No ten guzik to już jest destrukt. Zobaczcie. O. Niestety, ale jakiś rozwarstwiony, skorodowany. No trudno. Dobra, do następnego dołka. No i zobaczcie, spod jakiego korzenia yy, przyszło mi wydobywać tam. O, widzicie? A korzeń jest taki. O, patrzcie. Widzicie? Tam. O, o. I niby, żeby nie digger, to by nic z tego nie było. O. Pierwsza moneta dzisiaj. Zobaczcie. O. Weszła, nawet nie wiem, co to jest. Zaraz sprawdzimy. Chyba kopiejka, tak. Nawet dwie kopiejki. Dwie kopiejki. Tysiąc oś... Nie, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy bodajże. Tak. Momencik, momencik. Także to będzie jedna kopiejka, znaczy dwie kopiejki i jedna moneta dzisiaj chyba i na tym koniec. Bo chodzimy już prawie <laughs> dwie godziny i kupa śmieci. Blaszki, no widzieliście to, co wykopałem jeszcze takie. A, no dobra. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy. Wyraźnie jest widać. Dosyć, dosyć, dosyć dobry stan, można powiedzieć. I druga strona, no mniej czytelna, ale to, to nieistotne. Dobra. Jest pierwszy, pierwsza moneta. Wracam się do auta. Jeśli jeszcze coś wpadnie, nagram. Jeśli nie, mówi się trudno. Zobaczcie, jaka brzoza. Spod takiej brzozy wyciągnąłem. O. I korzeń. Korzeni mnóstwo. O.
No widzicie, jaka brzoza? W ogóle brzoza rosnąca jak krzak. Pień krótki i kilka tych konarów. <laughs> O, piękna brzoza. No dobra, lecimy dalej w takim razie. <laughs> Nie uwierzycie, zobaczcie jaki dół. Widzicie jaki dół? Ogromny. Ogromny dom, dół, rozkopane wszystko. Rozwalone. Ziemi tyle nakopałem. O. I zobaczcie, co tutaj wykopałem. O. Szkoda, że nie nagrywałem na bieżąco. Jakaś moneta, nie wiem co to jest. Tu jest dół ze trzydzieści pięć centymetrów spokojnie. Spod tych korzeni wyciągnąłem. Nakopałem się jak osioł. No. Wyczyścimy. O, o, co to jest? Już, już patrzymy. Coś starego. Momencik. Tego za bardzo czyścił, bo to jest jedna kopiejka, ale no stan jest kiepski bardzo. Z literą H, z tego co prześwituję. Może w domu się uda trochę to doczyścić. Ech, może, bo mówię, nie wiem. Nie chcę tego. Może w wodzie, jak się umyje. Dobra. Było to, co było, widzicie. Taki dół. Taki dół, taki. Kurna. Tu trzydzieści pięć centymetrów spokojnie, jak nie więcej. Dobra, do następnego spotkania i tak dalej. No, bo to już ostatni dołek pewnie. No i dół taki macie, zobaczcie. Piękny. Praktycznie myślę, że to już jest ostatnia moneta, którą trafiłem. Zresztą monetka jeden grosz tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. Bardzo ładny stan w patynce. Super grosik. dwudziesty ósmy rocznik. A tutaj o, ładny, ładny grosz. Także jeśli by to był ostatni dołek, to yy, To zapraszam wszystkich na następne spotkanie i pewnie też tutaj w tych terenach albo już gdzieś indziej. Tego nie wiem. Wiosna się zbliża. Drzewa zaczynają powoli puszczać pąki i kwitnąć. Ech, także tereny znacie, dosyć ciekawe, więc do następnego spotkania.